Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, dobry wieczór, <laughs> dobry wieczór, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Piąteczek piątunia, kochani, piękny dzień, który jest łaską od Boga, darem, piątego grudnia. Ja sobie, kochani, jestem w takich okolicznościach przyrody, sobie rozkminiam i ćwiczenia. Święty Ignacy Loyola, polecam każdemu te ćwiczenia, kto jeszcze ich nie ma. Bardzo mądre, ważne słowa i postaram się, kochani, to je przeczytać, bo co tam sam będę je tylko znał, prawda? Jak wolę, żebyście też wy się z, z tymi zapoznali. Bardzo ważne słowa, kochani. Ja położę tylko tu karteczkę. Oj. No widzicie, zaznaczyłem teraz nie wiem gdzie. O matko jedyna. <laughs> Czekajcie, dajcie mi, kochani, chwilę. O, reguły. I tak. Reguły o rozeznawaniu duchów. E, reguły służące do odczucia i poznania w pewnej mierze różnych poruszeń, jakie występują w duszy. Dobrych po to, żeby je przyjąć, a złych, żeby je odrzucić. Reguła pierwsza, i tak święty Ignacy pisze. Ludziom, którzy z jednego grzechu ciężkiego wpadają w drugi grzech ciężki, nieprzyjaciel zazwyczaj ukazuje pozorne przyjemności. Sprawia, że sobie wyobrażają radości i przyjemności zmysłowe, żeby ich bardziej utrwalić i umocnić w ich wadach i grzechach. W tych samych osobach duch dobry działa w przeciwny sposób, kłując ich i gryząc ich sumienie zgodnie z naturalną zdolnością ich rozumu do poprawnego sądu. Reguła druga. U osób, które usilnie zmierzają do oczyszczenia się ze swoich grzechów i do coraz większej służby Bogu, naszemu Panu, dzieje się odwrotnie niż w pierwszej regule. Wtedy bowiem właściwością złego ducha jest dręczenie i zasmucanie i stawianie przeszkód, niepokojenie fałszywymi argumentami, byleby tylko nie postąpić naprzód.
A właściwością ducha dobrego jest dodawanie odwagi i siły, pociech, łez, natchnień i spokoju, łagodzenie i usuwanie przeszkód, żeby postępować w dobrym. Reguła trzecia. O pociesze duchowej przez pociechę rozumiem doświadczenie, kiedy w duszy powstaje pewne poruszenie wewnętrzne, które sprawia, że się ona zapala do miłowania swego Stworzyciela i Pana. I co za tym idzie, kiedy nie może ona miłować żadnej rzeczy stworzonej na powierzchni ziemi, jak tylko w Stwórcy wszystkich rzeczy. Podobnie, kiedy wylewa łzy skłaniające ją do miłości swego Pana z powodu żalu za swoje grzechy, czy męki Chrystusa, naszego Pana, czy też z powodu innych rzeczy bezpośrednio ukierunkowanych ku Jego służbie i chwale. Wreszcie przez pociechę rozumiem każdy wzrost nadziei, wiary i miłości i każdą wewnętrzną radość, która wzywa i pociąga do rzeczy niebiańskich i do zbawienia własnej duszy, uspokajając ją i kochając w jej Stwórcy i Panu. Reguła czwarta. O strapieniu duchowym. Przez strapienie rozumiem wszystko, co jest przeciwieństwem reguły trzeciej, na przykład ciemności duszy. Kurczę, jakiś pajączek mi skoczył. Patrz, co mi tak to gryzie, nie? Gdzieś łazi pod czapką. Na przykład ciemności duszy, powstające w niej zamieszanie, poruszenie w kierunku rzeczy niskich i ziemskich, niepokój powodowany przez różne podniety i pokusy, co prowadzi do nieufności, pozbawionej nadziei i miłości. Człowiek doświadcza wtedy, że jest leniwy, letni, smutny i jakby oddzielony od swego Stwórcy i Pana, ponieważ jest, ponieważ jak pociecha jest przeciwna strapieniu, tak myśli, których źródłem jest pociecha, są przeciwne myślom, których źródłem jest strapienie. Reguła piąta. Podczas strapienia nie wprowadzać żadnych zmian, lecz trwać w postanowieniach i decyzjach podjętych w dniu poprzedzającym takie strapienie albo w decyzjach, które podjęto podczas poprzedniej pociechy.
Podczas pociechy bowiem bardziej prowadzi nas dobry duch i przez rady swoje nami kieruje, a podczas strapienia zły duch. Słuchając jego rad, nie możemy obrać słusznej drogi. Reguła szósta. Zakładając, że podczas strapienia nie powinniśmy dokonywać zmian w pierwotnych postanowieniach, to będzie rzeczą pożyteczną odpowiednio zmienić własne postępowanie, nastawiając się przeciw samemu strapieniu, na przykład przykładając się bardziej do modlitwy, rozmyślania, dokładniej przeprowadzać rachunek sumienia i poszerzyć w jakiś sposób praktyki pokutne. Reguła siódma. Ten, kogo ogarnęło strapienie, powinien sobie uświadomić, że Pan go zostawił na próbę o własnych siłach, by się opiera, opierał różnym poruszeniom i pokusom nieprzyjaciela. Może się im bowiem oprzeć z pomocą Bożą, która go zawsze wspiera, chociaż tego wyraźnie nie odczuwa. Bo Pan umniejszył mu jego duży zapał, wielką miłość i obfitość łaski. Pozostawił mu jednak łaskę wystarczającą do zbawienia wiecznego. Reguła o ósma. Ten, kogo, słuchajcie teraz, bo to jest też bardzo ważne. Ten, kogo ogarnęło strapienie, niech trwa w cierpliwości, która jest przeciwna udrękom, jakie na niego przyszły, i niech myśli, że wkrótce go ogarnie pociecha. Trzeba dołożyć wszelkich starań przeciw takiemu strapieniu, jak to powiedziano w regule szóstej. Reguła dziewiąta. Są trzy główne przyczyny, z powodu których ogarnia nas strapienie. Pierwsza jest ta, że jesteśmy opieszali, leniwi lub niedbali w odprawianiu ćwiczeń i dlatego z powodu naszych błędów oddala się od nas pociecha duchowa. Druga jest ta, że Pan chce nas wypróbować, na ile nas stać i w jakim stopniu postępować będziemy w Jego służbie i oddania Mu chwały, bez tak wielkiego obdarowania pociechami i bez tak wielkich łask. Trzecia zaś, że Bóg daje nam poznanie i uświadomienie sobie, żebyśmy mogli wewnętrznie odczuć, że sami z siebie nie możemy ani uzyskać, ani zatrzymać wielkiej pobożności, mocnej miłości, łez, ani żadnej innej pociechy duchowej, ale że wszystko jest darem i łaską Boga, naszego Pana.
Chodzi o to, żebyśmy nie panoszyli się w cudzym gnieździe i nie doprowadzali naszego umysłu do jakiejś pychy lub próżnej sławy, przypisując sobie samym pobożność lub innego rodzaju pocieszenia duchowe. Dalej się będę to, kochani, bo to naprawdę polecam bardzo. Też chcę tutaj sobie usiąść spokojnie, poczytać to, rozważam sobie, zawsze biorę jakąś książeczkę, czy Pismo Święte M P trzy sobie wkładam słuchaweczki sobie gdzieś jak jadę autobusem, tu przychodzę też nieraz, chodzę, kręcę się sobie, wiecie, tu. To nawet jak jest, jak jest taka pora roku, jaka jest teraz, nie zima, czyli znaczy zima taka, no taka już zimowa pora, nie? Sobie też przyjeżdżam, prawda? Cisza, spokój, człowiek może sobie porozmyślać nad swoim życiem, nad swoim postępowaniem, ee, modlić się, uwielbiać Boga w swoim sercu. Także myślę, że komuś pomogą te reguły, polecam tą książeczkę, ćwiczenia. Jest moc, kochani. Jezus Cię kocha. Jezus pragnie Twojego zbawienia. Eucharystia, spowiedź, Eucharystia, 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 kochani. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, kochane duszyczki, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, mówi nasz Pan. On nas umacnia, On jest z nami, On jest w naszych sercach, kocha nas, jesteśmy Jego dziećmi. E, także ściskam Was mocno, polecam się Waszej modlitwie i miłego piątku. Uważajcie na siebie, pa, pa, z Bogiem.